Szanowni Państwo, dosyć analiz, dosyć tych wszystkich rozmów o tym, kto jest lepszy, kto wygra, a kto przegra. Zaczyna się wielkie spotkanie. Halo, kłaniamy się nisko i witamy Państwa serdecznie z tej świątyni futbolu, San Siro. A już za chwilę przed nami piłkarskie emocje. Na stanowiskach komentatorskich meldują się gotowi do akcji Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wreszcie się doczekaliśmy, proszę Państwa. Wracają najlepsze europejskie rozgrywki. Znów możemy się emocjonować UEFA Champions League. Dziś pierwszy mecz fazy grupowej tegorocznej edycji. Inter Mediolan zmierzy się z Atletico Madryt.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
A oto skład drużyny Interu na dzisiejszy mecz. W bramce Jan Sommer, w obronie Bastoni wystąpi razem z Francesco Acerbim. Henrikh Mkhitaryan oraz Nicolo Barella zagrają w środku pomocy. Z przodu sztab szkoleniowy postawił na duet napastników, a czas pokaże, z jakim skutkiem. Teraz widzimy wyjściową jedenastkę Atletico Madryt. Dostępu do bramki strzeże Jan Oblak. W obronie Stefan Savic wystąpi obok Mario Hermoso, Marcos Llorente oraz Koke zagrają na środku formacji pomocy. W ataku zaś zobaczymy Antoine'a Griezmanna współpracującego z Alvaro Moratą.
C'è una ingresso dell'avvenuto il può ritirarlo presso il posto di polizia all'interno dello stadio.
Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Proszę Państwa, bramka! No, miejmy nadzieję, że teraz nam się ten mecz rozpocznie na dobre.
Rete dell'Atletico con il numero diciannove.
Inter wznawia grę od środka. Czy stać ich jeszcze na wyrównanie? Oto jest pytanie. Morata. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. No i błyskawicznie kolejny raz trafiają do siatki. Drużyna przeciwna wydaje się rozbita.
Ha segnato l'Atletico con il numero sette Antoine Griezmann.
Na razie dwa zero. Lautaro. Inter oddaje piłkę.
Piłka do nogi Moraty. Morata ma mnóstwo miejsca. Akcja jeszcze trwa. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Okazja! Nie zepsuć tego! No, to jest już chyba pozamiatane. Trzy gole różnicy, to poważna przewaga.
Zobaczmy raz jeszcze, jak tutaj padła bramka. Kluczowy był brak zdecydowania przy wybiciu piłki. Skoro już zawodnik decyduje się ją wykopać, to powinien posłać ją daleko, tam gdzie nie ma żadnego z rywali. Tym razem przeciwnicy skwapliwie skorzystali z prezentu.
Saul Niguez. Marcos Llorente. Antoine Griezmann. Przy piłce Llorente. Dobra interwencja bramkarza. Griezmann mocno kieruje piłkę na środek szesnastki. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. No i odjechał teraz z piłką. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. A więc sędzia kończy pierwszą odsłonę gry na San Siro. Rozpoczynamy drugą połowę. Na razie Atletico Madryt w bardzo dobrej sytuacji. Prowadzi i ma mecz pod kontrolą. Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. Bardzo daleko od bramki.
Chyba za dużo obiecywaliśmy sobie po tym rzucie wolnym.
Çalhanoğlu. Thuram. Thuram. Barella. No i po ataku zagrożenie minęło.
Riquelme. Wyszedł sam na sam, uwaga! Wciąż jest groźnie. Nie ma! Ale nieźle postraszył tą bombą.
Atletico zdecydowanie wie, jak rozgrywać akcję w ataku. Widać to zarówno po statystykach, jak i po wyniku.
Barella. De Vrij. Oddali piłkę rywalom. Stefan Savic. I Koke. Saul Niguez. Morata. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Alvaro Morata. Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Marcos Llorente. Udało mu się ograć obronę. No ale jednak zostało to w końcu zatrzymane. Thuram. Jesteśmy w ostatnim akcie dzisiejszego przedstawienia, w którym piłkarze Atletico sprawili się naprawdę super. Rywale są absolutnie bezradni.
Co tu dużo mówić, oglądamy w ich wykonaniu fantastyczny mecz i aż szkoda, że on się już kończy, bo taki koncert piłkarskiego kunsztu okraszony tyloma bramkami chciałoby się oglądać jeszcze długo.
Di Marco. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. I dobrze teraz w obronie. Nie przepuścili tego dośrodkowania. Sędzia kończy mecz.